Nie, nie mam murzyna. Dobra, no to pruję sam. Tak cię złapię, gnoju. Dobra, padł. Padł, padł. Dobra, dobra, ja wracam chrzanić te zadania poboczne. Które są kupie, kupie są, kupie. Bardzo kupie. Tak kupię, że aż kupię. O Boże, jak ja napierdzielam bez sensu. A teraz czas horrorów, strasznych historii. Powiem wam historię, która jeszcze się nie zdarzyła, ale się zdarzy wszystkim osobom poniżej. Oprócz studentom i dorosłym, są, które się nie uczą. Bo już chyba wiecie, o co chodzi. Już za tydzień zaczyna się szkoła. <laughs> Nie będę mógł zasnąć znowu. Oj Boże, za tydzień szkoła i nie wyobrażam sobie tego. Tak to zawsze śpię do 13, no do 13, do 14, no jak jest taki hardcore już totalny, to do 3. Gdyby nie YouTube, spałbym dłużej. O ludzie. A tak to ciągle wstawać 6, żeby się ubrać, zjeść śniadanie, jakieś umyć zęby. Jakoś się ubrać fajnie, nie po menelsku. On się wrócił. I zapierdzielać tramwajami do szkoły. No niektórzy mają lepiej, bo mają, nie wiem, szkołę 10 metrów od domu. No przesada. Ale blisko mają. No, że przejdą przez ulicę i mają. Nie no.
Stary, to się dopiero nazywa trudna walka. Nie spodziewałem się, że strażnicy Gomeza będą stawiali tak zaciekły opór.
Grunt, że kopalnia znowu jest w naszych rękach.
Zostanę tutaj i dopilnuję, żeby tak już zostało.
O.
Co słychać?
Na razie cicho. W wolnej kopalni nic się nie rusza. Lee powinien niedługo podesłać tu posiłki. Póki co postaram się tutaj rozgościć. Do zobaczenia!
No to w sumie odbiliśmy wolną kopalnię. Bez sensu, no to wolna kopalnia. O, pociąg poszło. No, to nie tędy. Którędy to... Tędy? Nie będę na tych przeszukiwał, bo się zgubiłem. Dobra, to nie jest fajne. A wy ludzie jak, cieszycie się z powrotu do szkoły? Nawet nie odpowiadajcie, znam wasze odpowiedzi. I teraz wasz wyraz twarzy. Taki zatytułowany Me gusta. Nie no. Tam. Ała, to bolało. Nie, nie tu. Już pewnie. O. Kurde, nie zauważyłem jaka broń. Krzyk wojownika, dwuręczny. Niby może być, ale nie dla mnie. A tam to nie jest czasami? Tak. No. Ech, coś miałem powiedzieć. I zapomniałem, nie?
O, 11 mi się spać chce. Że dlatego, że codziennie robię nocki. Wiecie chyba co to nocki. Nie, no pewnie wiecie. Chyba że oglądają 10-latkowie, którzy nie wiedzą, nie? To pardon. O ile oglądają. Jak nie oglądają, no to wiem, kogo oglądają. Że nikogo nie urazić i nie narazić się na hating, nie powiem, kogo oglądają. O ile oglądają.
Witaj.
Cześć, witam, towarzyszko. To ci mówię towarzyszko, bo masz dziwny ryj.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
No, a Beź jest śliczny.
Mam już dość tej paplaniny.
Kto się nie zgadza, ma w dziób. Kto nie ma dziobu, to trudno. Ja pitole, jak ja jestem głupi.
Mam już dość tej...
Nie no, tak nie może być. <clears throat> Niewyspany. No, niewyspany masz statek.
Ludzie zawsze gadają. To nie było zbyt mądre. W dzisiejszych czasach na nikim nie można... Pewnie masz rację. Witaj.
Co myślisz o całej tej sprawie z kopalnią? Myślę, że zagrożenie już minęło.
Nasz obóz wiele ci zawdzięcza. Przydałby mi się ktoś taki jak ty.
Dziękuję. Muszę już ruszać w dalszą drogę.
Jeszcze coś. Weź tę magiczną runę jako symbol naszej wdzięczności za twoje dokonania.
Dziękuję. Do zobaczenia.
Co to za zbroja? Runa. O, ognista burza, ale i tak nie mogę użyć. Się sprzeda.
Zawsze to samo.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Witaj. Obyś wrócił.
A ja się modlę, że w ogóle wrócić.
To nie było zbyt mądre.
Idę do wilka.
W historii musi być jednak ziarno prawdy.
Właściwie na jedno wychodzi.
To się chyba nigdy nie skończy.
Ale nie chodzi mi z tym pójściem do wilka.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Nie, jakoś czuję się głupi. Mimo że mam rację.
To nie było zbyt mądre.
To po... A, czekaj.
Jeśli myślisz, że...
I mówisz mi to wszystko, nie żądając niczego w zamian?
No, niezupełnie. Jeśli uda mi się sklecić z tych płytek porządną zbroję, będę bardzo szybko... bardzo dużo. A, nieważne.
Niektórzy nigdy się nie...
Zebrałem mnóstwo płytek z pancerzy pełzaczy.
Fantastycznie! Natychmiast zabieram się do roboty.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Jak długo to zajmie?
Nie mam pojęcia, to coś zupełnie nowego. Jeszcze nigdy czegoś takiego nie robiłem. Będziesz musiał zaglądać do mnie od czasu do czasu.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Przyniosłem...
To za mało.
Do tego nie mieszaj. Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Przynieś mi więcej.
Kiedyś takie sprawy załatwiało.
Teraz, kiedy jesteś...
Idź pan, idź pan.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Później muszę wrócić.
To nie było zbyt mądre.
To się chyba nigdy nie skończy.
To się chyba nigdy nie zmieni.
O, spać się chcę ludzie. Jest dobrze.
Ludzie zawsze gadają.
Nie chcę już kończyć.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Żeby przynajmniej dojść do następnego rozdziału. Zdobyć Ulu Mulu i pójść spać. Nie. No na pewno nie przejdę teraz całej gry. Chociaż może. Jak pamięci mi starczy. Zakończyłbym już. Bym miał już przynajmniej spokój.
Tylko zachowaj to dla siebie.
W sumie to nie jest taki zły pomysł.
Zawsze to samo.
To nie wiem, czy się powiedzie. Już na pewno nie będę miał tematu do rozmowy. Już nie mam.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Jak nie zasnę oczywiście.
Ludzie zawsze gadają.
Ludzie zawsze gadają.
Co chcę jeszcze powiedzieć? Powiem wam... Albo nie powiem wam. Nie. Och i hoj. Och. Pensimy, towarzysze, pensimy. Ło. Ejda. Nie wiem, jak się jego imię wymawia.
Co tu robisz?
Jestem myśliwym. Utrzymuję się ze sprzedaży skór i kłów zabitych zwierząt.
Da się z tego wyżyć?
Jeśli potrafi się zręcznie oporządzać zwierzynę, tak, i to całkiem nieźle.
Chciałbym się nauczyć oprawiać zwierzynę.
A co chcesz wiedzieć?
Skórowanie gadów raczej nie, ściąganie futer to tak.
Jak mogę zdobyć skóry upolowanej zwierzyny?
Zaczynaj skurowanie od zadu, przesuwając się stopniowo ku głowie. Spróbuj kilka razy. To nie jest takie trudne, a futra potrafią być bardzo cenne. Futra wilków i cieniostworów można wykorzystać do szycia odzieży. Badając futro zabitego zwierza, łatwo ocenisz, czy nadaje się do dalszego wykorzystania.
No, głów nie.
A to jeden punkt zabrał. Chwila, to że nauczymy się więcej.
A co chcesz?
Dobra, a no po jednym.
Na co powinienem zwrócić uwagę, zdzierając skórę z gadów?
Skóry topielców i bagiennych węży są szczególnie cenne. Jeśli przetniesz skórę na bokach, powinna sama odejść od mięsa. Myślę, że od tej pory poradzisz już sobie ze skurowaniem gadów.
Pokaż mi, jak zdobyć pazury upolowanej zwierzyny.
Prawdę mówiąc, to dziecinnie proste. Trzeba tylko znać odpowiednią metodę. Wygnij pazury do przodu, nigdy do tyłu i pod żadnym pozorem nie próbuj ich wyciągać. Najlepiej pozyskiwać pazury jaszczurów. Od tej pory będziesz wiedział, które zwierzęta dostarczają dobrych pazurów.
Jak mogę zdobyć kły upolowanej zwierzyny?
Przede wszystkim musisz uważać, żeby kły nie popękały podczas wyciągania. W tym celu wbij nóż w pobliżu środka zęba i delikatnie go podważaj. Warto zabierać kły wilków, cieniostworów i zębaczy.
No. I mamy... Już jesteśmy lepsi. A umiemy się skradać już. A szkubani, nawet nie wiedziałem. Zapomniałem znaczy. Szkubany. No, jak można takie coś nie wiedzieć? To aż straszne. Przynajmniej więcej kas będziemy mieli. To się równa ilość money, money, money. Let's go money. Nie wiem, co ja ci pam, ale mi się to podoba. Ten. <coughs>
Na nikim nie można polegać, od co?
Nie wpuszczą mnie. Nie. Chcą mnie abić.